Dzień dobry. Cześć. Kto tu pierwszy? Jeszcze nikogo nie ma, to czekajcie, tylko powysyłam tam, gdzie trzeba. Kto pytał? And I pray, pray. O, dobra, jest wszystko. Cześć, kto pierwszy dzisiaj? A, Oliwka. Widzę Zosia, Blank, nie, Zosia, Basia, Oliwka, Franio, Zuzia. Dobrze, stała ekipa. To czekajcie tylko jeszcze dzień dobry, ciociu. Dzień dobry, Oliwcia. Czekajcie, jeszcze tylko wyślę tutaj tym, co pytali. And I try, try. Dobrze. Czy wszystko mamy przygotowane? Dzisiaj mało potrzebujemy, tylko papiery kolorowe, tylko podkładeczkę, klej, nożyczki. And I try, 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 try. Dobra, to będzie dobrze widać? Wszystko widać. Dzień dobry, dzień dobry. Fani plastyki wszyscy, super. Maja i Laura też są pięknie, ale będziemy mieć dzisiaj dżdżownic dużo. Super. Dobra, to szybkie przypomnienie. Co potrzebujemy? Papier kolorowy. Mogą być też takie resztki do wykorzystania, bo będziemy ciąć małe paseczki. Jakaś podkładka, ja ją będę przecinać, bo to za duża. <laughs> Na listek. Także najlepiej, żeby zielona, ale może być inny kolor, może być inny kolor listka. Klej, nożyczki, yy, mazaki, jak będziemy chcieli malować oczka, ale będziemy też mogli przyklejać. I to wszystko. Jak ktoś reflektuje na jakieś ozdoby brokatowe, no to zawsze we własnym zakresie można. Dobrze, ja tylko tu napiszę, że zapraszam na plastykę. Tańce będą jutro, bo tam ktoś pytał. O siedemnastej. Dobra, jesteśmy. Wszyscy gotowi? To się jeszcze raz witam ze wszystkimi. Cześć dzieciaki i rodzice. I chyba zaczynamy, co? Dobra, tu odsunę, żebyście wam nie przeszkadzało, ale żebym widziała, co piszecie. Ach, teraz nie widzę. Teraz widzę. <laughs> Dobra, zaczynamy. Zaczniemy, słuchajcie, sobie od listka. Od naszego listka. Dlatego bierzemy sobie naszą podkładeczkę.
którą sobie przygotowaliśmy. I na początek będziemy się musieli zastanowić, jakiej chcemy wielkości, żeby był nasz listek. Ja zrobię go mniej więcej, tak jak mam połowę, i będzie takiej wielkości, bo na tym listku będziemy później ustawiać dżdżownicę. Więc im będzie on większy, tym będzie Wam łatwiej przyklejać i tym będziecie mieć więcej miejsca na późniejsze ozdoby. Może też być taka wielka, jak najbardziej, jak sobie życzycie. Ja sobie namaluję yy, ołówkiem, można kredką, mazakiem, kształt listka, jaki bym chciała, żeby miał. Czyli zrobię takiego. O, zobacz. Nie wiem, czy widać ołówek? Chyba nie widać. To ja sobie wytrę i Wam zaraz pokażę. And I try, try. Ale piękna pogoda, co dzisiaj? Ja zawsze o pogodzie mówię. <laughs> O, ja sobie wycięłam takiego, mniej więcej wielkości. Trochę mniejszy niż moja głowa. Zdecydowanie mniejszy chyba. <laughs> Dobra. Także wycinamy listka. O, dobra, jesteś Agnieszka. Znalazłaś, wysłałam Ci linka. Zaczynamy, powiem Ci jeszcze, od wycięcia listka z naszej y, zielonej podkładeczki. Słoneczka, muszę powiedzieć, naprawdę wyszły bardzo, bardzo ładne. Zresztą zdjęcie wstawiałam przed chwilą. Piękne wyszły te słoneczka. Każde oczywiście inne, bo o to chodzi. Dobra. Jak będziemy mieć już wyciętego naszego listka, to będziemy sobie mogli kredką lub mazakiem narysować takie linie, jak listek ma, prawda? Żeby wydawało się, że jest on trójwymiarowy, a nie taki płaski. Jak to zrobimy? Najfajniej będzie narysować sobie taką długą kreskę wzdłuż naszego listka, a później od tego takie odchodzące na bok. Cześć, cześć, Aga. Dziewczynki nadążą pewnie, nie? Bo one starsze to szybko zrobią listka. <laughs> Dobra, więc tak i w tą stronę, albo w drugą, jak sobie chcecie robić. Ciekawe, czy ktoś zrobił w ogóle inny kolor listka, na przykład różowy. <laughs> O, tak wygląda u mnie już jedna strona. Tak samo sobie zrobię z drugiej. And I try, try, try like a kangaroo. Możecie użyć dwóch kolorków, możecie jak chcecie. Tu by mi pasowała biedronka taka do przyklejenia. Ach, to może potem znajdę.
Ja zrobię jeszcze taką drugą linię przy tej pierwszej, taką trochę jaśniejszą. Widzicie? To widać czy nie widać? Muszę popatrzeć, czy to ładnie widać, czy nie widać. Dobra. Idziemy z naszym listeczkiem. Ja mam brokaciki, ale takie wstyd mi się chyba dzisiaj, że ten nie będzie tak za bardzo pasował do mojej koncepcji, to ja na razie będę bez brokatu. Dobrze. Jak tam wasze listki? Czy gotowe? Mój tak, więc listek sobie odłożymy na bok, jak jest gotowy. Kończcie listka, ja zerknę, czy mam biedroneczkę taką małą. Bo tutaj mamy jeszcze takie pudełeczko ze skarbami różnymi. Mam jeszcze te biedronki przecież, no właśnie. Mam takie do ozdoby taką biedronkę, to ja sobie wezmę jedną i sobie też tutaj potem mojej dżdżowniczki. Dałam tu jeszcze różne brokaty, ale to bez brokatów dzisiaj będzie. Dobra, listki gotowe, podejrzewam. To teraz zajmiemy się naszą dżdżownicą. Dżdżownicę będziemy robić w ten sposób, że będziemy wycinać paseczki, tak jak wycinaliśmy, do, jak ktoś robił ze mną tęczę, tylko że mniejsze. Już Wam właśnie pokazuję, e, jakiej mniej więcej wielkości i co będziemy z niej później robić. Zobaczcie, taki, jeżeli będziemy mieć taki mały paseczek wąski, będziemy robić też kółeczko i będziemy przyklejać wzdłuż linii, którą namalowaliśmy, albo w poprzek, jak wolicie, albo na ukos, jak chcecie. Ja zrobię wzdłuż linii, bo moja dżdżownica będzie szła po listku i będziemy sobie, o, trzymaj się, przyklejać jeden obok drugiego paseczek. Na końcu zrobimy głowę z czułkami. Dlatego teraz, jeżeli zrobicie dłuższe paseczki, to będą większe koła. Jeżeli zrobicie mniejsze, to będą mniejsze. Mogą być wszystkie takie same. Może być mniejszy, większy, mniejszy, większy. Mogą być różne. Jak sobie życzycie. I co? I wycinamy, dobra? Tu zerknę, wszyscy pracują? Tak, bo nic nie piszecie, to wszyscy chyba, wszyscy chyba pracują pięknie. Wycinamy. A kolory jakie chcecie? Ja sobie tak wymyśliłam, że zrobię każdy inny, żeby moja dżdżownica była kolorowa.
A ja zrobię różnej wielkości też, żeby nie były wszystkie takie same. O, muszę przemoczyć. Dobra. Paseczki sobie odkładamy na bok. Czerwony już mam, żółty już mam, niebieski. O, różowy tu widzę. Tak. Biały na później. Pomarańczowy sobie wykorzystamy. Ja mam na razie jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Na chwilkę, na chwilę mam teraz obecną pięć paseczków. Pięć. A zmieści mi się chyba więcej. Przykleimy i będziemy dorabiać, jak będzie za mało. Fioletowy! Taki długi zrobię fioletowy, a niech będzie. Fioletowy, taki ciemnozielony, albo tak ciemnozielony zrobię, żeby się wyróżniał od listka mojego jasnego. A, to na oczka. I słuchajcie, jak będziemy przyklejać, to smarujemy jedną końcóweczkę. Możemy ją przy-, przyłożyć i wtedy przykleić drugą. To będzie od Was wymagało chwili skupienia, ale na pewno sobie pięknie z tym poradzicie. Dobra, ja zacznę sobie od czerwonego. I smaruję sobie drugą stronę i robię, i robię sobie pierwsze kółeczko. I każde następne przyklejam obok. Teraz na przykład zrobię sobie niebieskie. Niebieskie zrobię sobie trochę większe, żeby moja dżdżownica była taka urozmaicona. No, chcę się przykleić.
I następne moje kółeczko jest już na przykład większe. Teraz spróbuję sobie znowu z może z mniejszym żółtym. Tak to sobie troszeczkę zmniejszę, żeby było mniej, żeby było mniejsze. <laughs> Zmniejszę, żeby było mniejsze. O. I przykleję. Ok. Teraz sobie ja wezmę taki duży, duży. Fioletowy będzie największy. Ciekawe, czy ktoś robi na przykład jedną całą w jednym kolorze dżdżownicę, czy też robi się takie kolorowe jak ja. Cześć, Aga! I przyklejam. Ło, jakie wielkie! Ach. <laughs> Zobaczcie, moja dżdżownica jest już bardzo urozmaicona. Teraz zrobię znowu na przykład trochę mniejsze kółeczko, różowe. Kleimy, kleimy. Jakie mi tu jeszcze zostały? Pomarańczowy mi został. No zobaczcie, akurat tyle wycięłam, że będzie idealnie. I jeszcze jeden zielony. Trochę większy. Trochę większy. A już się przykleiło, to już nie zmienię. <laughs> Już się nie oderwie. Jakoś tak się mocno skleiło. Tadam! Jeszcze będziemy robić głowę. Dobra, moja na razie jest... O! Na moim listku wygląda tak. <laughs> Ale kolorowa, śmieszna. Ale teraz tak się zastanawiam, czy ja nie mam zielonego brokatu. Może by jednak pobrokatować trochę, co? Mam! <laughs> Dobra, to wy sobie jeszcze przyklejajcie do końca yy, waszą dżdżownickę. I zaraz zrobimy głowę, a ja sobie jeszcze trochę posypię brokatem moj, moją, mojego listka. Takie zrobię, posmaruję klejem.
Te linie i sobie je troszeczkę pobrokatuję, bo jednak ja lubię świe- świecące, jak wszyscy wiedzą. Może jeszcze nie wszyscy, ale dużo. <laughs> Nadmiar sobie na tackę moją strzepnę. O, chodzimy, tak, tak, tak chciałam zrobić, żeby posmarować tę linię i trochę posypać. Więc jak chcecie sobie też tam czymś przykleić, to śmiało. Może nie na wszystkich zrobię. No nie, no może nie na wszystkich, bo będzie trochę za dużo. A jak tam wasze dżdżowniczki, możemy robić główkę? Dajcie znać, proszę. A ja się zajmę chwilkę jeszcze broka, sypaniem brokatu. Ja jednak zrobiłam na wszystkich. <laughs> I czekam na info od Was, czy możemy robić głowę wspólnie. Bo to przyklejanie tych kule, yy, kuleczek, kuleczek? Kółeczek? <laughs> Troszkę może zająć czasu. Chyba że już Oliwka na przykład skończyła pewnie. A ciekawe, czy Oliwcia znowu robisz po swojemu, swoją wersję? To też bardzo dobrze. Nie musi być takie samo, nie? Zuzia życzy miłego dnia. Dziękuję bardzo, Zuziu. <laughs> A czy Zuzia też robi dżdżowniczkę z nami, czy dzisiaj nie? O, ale nasypałam. Że mam na co strząsnąć ten brokat. O, spójrzcie, moje, mój listek teraz jeszcze jest świecący. Dobra, mały porządeczek tutaj zrobimy. Dobra, przykleję jeszcze swoją biedronkę. Nie wiem, czy możemy tą główkę? Już chyba wam, wam zacznę pokazywać, co jak robimy. Ja sobie tutaj posadzę biedronkę na listku. Niech sobie siedzi.
Dobra. To na razie sobie odłożę moją dżdżownicę. Chyba że zrobiliście takie wielkie listki i teraz musicie przyklejać dużo kółeczek, co? <laughs> I powiem Wam, jak zrobimy sobie główkę. Nie, nie z białego, może z innego koloru. Jakiego by tu zrobić? Dobra, ja sobie zrobię różową główkę. Główkę będziemy robić w ten sposób, że będziemy wycinać po prostu kół, kółko. Takie troszeczkę większe. Czy większe? O. Tak sobie, tak sobie wymyślcie, żeby jak, jaką chcecie mieć głowę, czy mniejszą, czy większą. I będziemy ją przyklejać, tą główkę tutaj z przodu. Za chwilkę jeszcze zrobimy czułka. Jak mamy, to możemy oczywiście standardowo oczka, buźkę narysować na główce naszej dżdżownicy. Yy, możemy narysować, możemy przykleić. Widziałam, macie niektórzy te oczka takie fajne, co można przykleić. Yy, albo narysować, albo możemy wyciąć. Jak sobie życzycie. Ja chyba sobie narysuję. Chociaż nie, wycięte będą ładniejsze. To zmieniam zdanie ciągle. <laughs> Zrobię takie małe kule, kółeczka białe. Rodzice pomagają pewnie, co? Czy ktoś robi samodzielnie całą pracę? O, jedno jak jajko wygląda. <laughs> Dobra, taka cisza tutaj. Zobaczę, może ja nie widzę tutaj wszystkiego, ale chyba widzę. Tarara. Nie, ostatnio było, że Zuzia życzy miłego dnia. Ja Zuzi również. Tu się wam... O, dobra, pomachałam wszystkim. <laughs> Dobrze. Mam oczka przyklejone i teraz narysuję źrenicę. Czarne. Oraz buzię. Uśmiechniętą.
Tak wygląda główka mojej dżdżownicy, ale brakuje nam jeszcze różków, różek do dżdżownicy, które będą zakręcone, uwaga, tak jak robiliśmy, te, ci co robili z papieru albo ze wstążki tęczę przy słoneczkach i zakręcili, to w ten sam sposób zakręcimy sobie różki naszej dżdżownicy. Ja zrobię też różowe. Pokażę Wam, w jaki sposób. Najpierw sobie wytniemy po prostu długi paseczek, który przykleimy do główki. W ten sposób. Oj, coś wyleciało do oka. I trzymając, to też możecie rodziców poprosić, zakręcimy, przeciągniemy i nam się ładnie różek nożyczkami i nam się ładnie różek zakręci. Ja sobie zrobię teraz jeszcze jeden. Jak chcecie, żeby się zakręciło do przodu, no to ciągniecie od tej strony. Jak chcecie, żeby się zakręciło do tyłu, no to od drugiej. Bo ten, ten się mniej zakręcił. O, teraz tak samo. I moja dżdżowniczka ma taką piękną, kolorową, kolorową, różową główkę z zakręconymi czułkami. Różkami, wcześniej mówiłam czułkami bardziej, nie? <laughs> Możecie je sobie troszeczkę rozprostować bardziej, możecie mocniej zawinąć, jak sobie tam życzycie. I przykleimy ją z przodu naszej dżdżownicy, żeby było wiadomo, z której strony jest początek. I słuchajcie, moi drodzy, moja dżdżownica jest już gotowa. Pokażę Wam ją bliżej. Spójrzcie, zobaczymy, czy tu widać ładnie w kamerze. Widać w kamerze, w telefonie. Tak się prezentuje. Ja sobie jeszcze przykleiłam taką małą biedroneczkę, bo takie tutaj mam, ozdobne.
Tadam! Ładna, nie? To słuchajcie. Jeszcze, a, jeszcze może chwilkę z wami zostanę, może coś jeszcze napiszecie. Ułożę sobie tutaj dżdżowniczkę. W międzyczasie sobie posprzątam, jak wy jeszcze może kończycie. Standardowo będę czekać na wasze pie- na piękne zdjęcia. Na pewno będą piękne, bo wszystko, co wy robicie, zawsze jest piękne i zawsze jestem zaskoczona. Naprawdę, yy, że tak ślicznie wam to wychodzi. Także będę czekać na pewno na wasze zdjęcia. Piękna Aga napisała. <laughs> Dziękuję bardzo. Te dzieci też będą na pewno piękne. Zrobimy sobie znowu taki fajny kolaż, jak ja lubię te kolaże. Potem je wstawiam wszędzie na Instagramy. <laughs> O, właśnie napiszę Wam, gdzie też są wstawiane. Piękne zawsze są. Także to już była kolejna. A ja sobie, a, to mój patent zawsze na zrobienie, wiecie, jak się robi magiczny brokat. Zawsze jak właśnie nasypiemy gdzieś na, na za dużo i później sobie strzepujemy, yy, nie na podłogę, broń Boże, tylko na przykład na tackę czy na inną karteczkę, to potem ja te wszystkie, ten brokat sobie przesypuję do jakiegoś pojemniczka i potem używam innego koloru i tak samo też sobie przesypuję, to teraz zaczęłam akurat nowy pojemniczek, do tego samego pojemniczka. I jak się wymieszają tutaj różne brokaty, to on ma wtedy taki piękny, niepowtarzalny, magiczny kolor. Ja zawsze właśnie mówię, że to jest mój magiczny brokat, który powstaje z resztek, z resztek brokatu, bo ja brokat mam wszędzie. <laughs> Dobra, to nie o, to nie o brokacie, to o dżdżownicach. Także słuchajcie, dziękuję Wam bardzo serdecznie. Standardowo zapisuję dla Was filmik, żebyście sobie mogli jeszcze, jak nie, jak nie skończyliście, ym, to wyłączyć, czy cofnąć, zatrzymać wtedy, ale najlepiej wiadomo, tak jak mamy interakcję i fajnie wiem, kto ze mną robi. I serdecznie Wam bardzo, bardzo dziękuję. Przesyłam dużo buziaków. Jutro, dzisiaj już nie tańczymy, zrobimy sobie dzisiaj od tańców przerwę, będziemy tańczyć jutro o siedemnastej. Także mam nadzieję, że fanów tańców też tutaj zobaczymy, już coś pisał. <laughs> I co? Dziękuję Wam jeszcze raz. Lucek, pożegnasz się? Nie widać go chyba, co? Tylko mordkę. I się rozłączam powoli. Dziękuję Wam bardzo, bardzo serdecznie. Mua, pa, pa!